I witam Państwa bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z G T A Pojazdy. Tak, z G T A Pojazdy jest to kolejny odcinek. W tym odcinku zajmiemy się zajmiemy się auto, które się nazywa Voltic. Jest to super samochód. Ma on coś, co jest bardzo rzadkie w świecie G T A, mianowicie ma on mm, elektryczny silnik. Jest on produkowany przez firmę Kalin, albo inaczej, nie wiem jak, chyba Kalin albo inaczej. Jest on wzorowany na samochodzie Tesla Roadster. Niestety nie mogę wam pokazać jego obrazka, ale bym bardzo chciał. A co innego, to, że to auto na pewno jest, jest najlepsze w swojej klasie. Ma bardzo dobre przyspieszenie i prędkość maksymalną. O, te wszystkie rzeczy, te wszystkie rzeczy dają mu ode mnie a, ocenę. Moja ocena, moja ocena jest osiem, dlatego że y, skoro jest dobre przyspieszenie, ale nie jest y, jakby najlepsze, to, to po prostu najlepszemu tylko daję dziesiątki. Ja będę surowy, a w ogóle y, jeżeli macie inną ocenę, napiszcie w komentarzach. Y, I piszcie mi, i piszcie mi też, y, jakie y, byście chcieli kolejne auto, a być może pojawi się w kolejnym odcinku. Jakby co, to ja komentarze czytam. Jak y, mówiłem już wcześniej, dzisiaj jest y, dzisiaj jest dzisiaj jest po prostu maraton. Może jeszcze jeden odcinek uda mi się nagrać, więc do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!